Witamy w wiadomościach wieczornych KBI, czyli Kodeksu Bezpiecznego Internauty. Chcieliśmy zaprosić do studia w Kielcach panią profesor Krystynę Czechowicz-Janicką z Instytutu Chorób Jaskry i Chorób Oka w Warszawie, aby udzieliła nam krótkiego wywiadu na temat bezpieczne oczy w internetowej chmurze. Wiemy przecież, że każdy pilot musi mieć dobry wzrok. Niestety, nie udało się nam bezpośrednio porozmawiać ze światowej sławy specjalistką. Dlatego pozwolimy sobie powołać się na artykuł pani profesor Krystyny Czechowicz-Janickiej z Newsweeka Polska z 14 października 2012 roku Miej oko na jaskrę. Pani profesor alarmuje, że w krajach cywilizowanych przybrała rozmiar epidemii. Dawniej, gdy były tylko książki, tę wadę wzroku stwierdzano w około 10% mieszkańców krajów wysoko rozwiniętych, a dziś aż u 45 do 50%. Pani profesor podkreśla, że problem krótkowzroczności jest związany z naszym trybem życia, czyli ciągłym siedzeniem przed komputerem i czytaniem. Co ciekawe, ten problem dotyczy również Azjatów, którzy z uwagi na specyficzną budowę oczu mają raczej skłonność do nadwzroczności. Wpatrywanie się długo w migający ekran monitora powoduje bardzo silne napięcie mięśnia rzęskowego w gałce ocznej i nadmierną akomodację soczewek. W efekcie powstaje lub pogłębia się wada wzroku. Długotrwałe korzystanie z internetu powoduje zagrożenie dla naszych oczu. Niestety krótkowzroczność jest jednym z czynników ryzyka pojawienia się jaskry, choroby powodującej uszkodzenie nerwu wzrokowego i w przypadku nieleczenia do całkowitej ślepoty. Jaskry nie można naprawić ani cofnąć przez nią szkód wyrządzonych. Można jej jedynie zapobiegać. Oto kilka rad z kodeksu bezpiecznego internauty. Pozbywaj się napięcia w oczach. Pani profesor Krystyna Czechowicz-Janicka radzi: daj odpocząć mięśniom w twoim oku i rozluźniaj je tak często, jak to możliwe. Korzystając z internetu i komputera, spoglądaj często w dal. Dzięki temu staremu, ale bardzo skutecznemu ćwiczeniu mięśnie wokół rozluźniają się, a oczy odpoczywają, wada wzroku rozwija się wolniej. Możesz również stosować ćwiczenia doktora Batesa. Polecam palmowanie. Słowo wywodzi się od angielskiego palm, czyli dłoń, i polega na rozgrzaniu dłoni, Skrzyżowaniu ich, przyłożeniu kompresu na oczy i oparcie się o twardą powierzchnię. Po pierwsze, pod naszymi dłońmi uzyskujemy maksymalną ciemność, nawet przy pełnym świetle. Nasze dłonie są ogrzane i przekazują ciepło oczom, rozluźniając je w ten sposób. Po drugie, kontroluj czas przebywania przed komputerem. Chciałbym podzielić się własnym doświadczeniem i polecić zakup minutnika, który będzie informował Ciebie, jak długo przebywasz przed komputerem. Ja osobiście dorobiłem się bardzo znacznej wady wzroku, nadużywając gier komputerowych i obecnie nastawiam sobie czas na 30 minut. Gdy minutnik dzwoni, muszę zrobić przerwę i odejść na jakiś czas od ekranu. Uprawiaj różne sporty, a w szczególności te, które są związane z piłką. Na przykład tenis, ping-pong, siatkówkę czy koszykówkę. Oczy, śledząc piłkę, muszą patrzeć w dal, a potem blisko. I dzięki temu odpoczywają. Dla studia KBI mówił Krzysztof Jankowski.